Już nagrywa się? No to dobrze, jak się nagrywa, to dobrze, bo dzisiaj przedstawiam Wam moje oto jedzenie na co dzień. Każdy lew oczywiście to jest bardzo proste. Każdy... Moje ucho, moje biedne ucho. O, każdy lew powinien jeść na swoje śniadanie dwie biedronki, jednego ślimaka, jedną y, tą y, kiełbasę y, śledzione z pumby, no i jeszcze croissanta śliwkowego. No każdy lew powinien tak jeść. No każdy. No przecież jaki lew tak nie je? To jest oczywiste, że każdy tak je. No na przykład ja. Weźmy sobie mnie. No ja tak jem. No wszyscy musicie spróbować, to jest przepyszne. Jeszcze ten croissant i ta śledziona z pumby. Ach, niebo w gębie. Ach. Pa!